Siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku serii Cytadela Po Marzenia. Więc jako że jesteśmy w kolejnym sezonie, w nowym sezonie, zajmijmy się naszymi piłkarzami, byśmy wiedzieli, co z nimi chcemy zrobić, jaki mamy plan na nich na ten sezon. Więc na przykład taki Castrati, on no, u nas zostaje i nic to nie podlega wątpliwościom. Moretti będzie się uczył w tym sezonie jako drugi bramkarz. Falasco zostaje, Quagliata zostaje, tutaj jest na wypożyczeniu. Jankowicz, on jest na liście transferowej, chcemy uzupełnić ten cel wynikający ze sprzedaży juniorów i tam zarobić w ciągu dwóch sezonów dwa i pół miliona z juniorów właśnie. Negro, on będzie jako sporadyczny, więc czasem wejdzie z tej ławki. On tutaj jest niezadowolony z kontraktu, ale ja chyba mu przedłużałem niedawno. No, poza odcinkiem i <laughs> dalej jest niezadowolony, to jest chłop naprawdę niesamowity. Ferrari, jak widzicie, on od nas odchodzi, za chwilkę odejdzie. Angeli on u nas zostaje, tak samo jak Sottini, Salvi odchodzi, Cariosoni u nas zostaje, no i Bruno na wypożyczenie. I tak, jeśli on się uda na wypożyczenie, będziemy próbować ściągnąć jakiegoś rotacyjnego piłkarza na prawą obronę. Co prawda Quagliata może też grać na tej prawej obronie. I tak, Castanetti kończy karierę po tym sezonie, więc okej. Kamara jest na wypożyczeniu. Knezewicz, on u nas zostaje, jest ważny już, zobaczcie, sześćdziesiąt sześć overalla, ile on jest warty? Milion sto tysięcy, więc dosyć sporo. Marić odchodzi do y, rumuńskiego klubu, tutaj Nowak na liście transferowej, Polster, no za chwilę odejdzie, bo jest na wypożyczeniu. Do wypożyczenia ten Marino Rossi odchodzi do Quivli Rome. Vita zostaje u nas i bym chciał, żeby, nie wiem, zakończył u nas karierę nawet. No, zobaczymy. Amatucci odchodzi do Deportivo Alaves, to jest mm, wypożyczenie. No więc wiadomo. Jeszcze wróci do nas. Maras zostaje, Korwin jest dalej na wypożyczeniu, Mastratonio udaje się na wypożyczenie do Anglii, no i Carriero. Będziemy go traktować jako kartę przetargową w różnego typu transakcjach, ponieważ na pewno potrzebujemy napastnika, prawego obrońcy, no i jeszcze ten środkowy obrońca, by wzmocnić linię defensywy. No to ten Cesc do wypożyczenia, Baldini u nas zostaje, tak samo jak Odongwu, Maisterlo odchodzi, no i myślałem, myślałem, no i wymyśliłem, że Pitarello, mimo że kontrakt wygasa za dwanaście miesięcy, znaczy przede wszystkim, że wygasa za dwanaście miesięcy, to my go będziemy chcieli spieniężyć jeszcze w tym okienku transferowym, żeby za darmo od nas nie uciekł. No i tutaj zwiększenie budżetu transferowego do czterech milionów, zawsze przyjemne pieniądze, więc jakieś wzmocnienia też poczynimy. No i tak, Simone Pafundi do nas przychodzi, tutaj też y, Franco Vasquez, no i cała chmara zawodników, którzy uciekają od nas na Czy to na sezon, na pół sezonu, wypożyczenie, definitywny transfer, to zobaczcie. Mastratonio, Amatucci, Joel Rossi, Domenico Frare też odchodzi, Maisterro, Maric, Salvi. No i koniec wypożyczenia Manuela Polstera, więc zobaczmy teraz na naszą kadrę, jak ona się uszczupliła. No nie wygląda to aż tak bardzo źle, no ale się uszczupliła, jakby nie było. W sumie to jest dobre, no bo też za dużo zawodników to jest różnie z tym. Tak jak widzicie, Quagliata może grać na tej prawej obronie, no więc zobaczymy za chwilkę różnego rodzaju transfery. I tutaj jest oferta wypożyczenia, więc tylko zrobimy ten podział pensji, żeby był uczciwy, no i możemy go wypożyczyć do lokalnego rywala. No niby tak, ale okej. A, ja chciałem wypożyczenie bez opcji wykupu, oni się na to nie zgadzają. No i tutaj mamy kilku zawodników, którzy są aktualnie bez klubu. No i właśnie ten Nikolaj Alho z Finlandii, prawy obrońca. Zobaczymy, czy teraz będzie łatwiej się z nim dogadać. No jak widzi, no za bardzo do niego nie walą drzwiami, oknami różne kluby, żeby go podpisać, więc może zmniejszy swoje wymagania finansowe. No zobaczmy. Ważny, no tutaj nie mamy pola manewru, więc możemy mu to powiedzieć, tak, na gębę powiedzmy, że coś takiego zrobimy. Yy, myślę, że na rok możemy tylko tutaj kontrakt podpisać. Yy, zignoruj klauzulę odstępnego, no i zobaczmy, co oni oferują. Nie, to my musimy coś zaoferować. No więc zaoferujemy dwa tysiące tygodniówki. Yy, tak po prostu taka oferta, zobaczmy, co oni odpowiedzą. trzy tysiące osiemset i bonus za podpis. No, nie za bardzo. Może oni są zachłanni i chcą od razu te sto tysięcy dosyć. Zobaczmy. dwa czterysta płacy. To jest dosyć dużo, no ale wiadomo, że człowiek tutaj musi czasami na jakieś kompromisy pójść. No i oni się zgadzają. Może być z nim problem, jeśli chodzi o szatnię, no ale ostatecznie się udało, więc ten prawy obrońca był nam potrzebny mimo wszystko, więc tutaj nie będziemy mówić, że to jakiś zły transfer. No co prawda nie grał, więc za chwilę będziemy musieli mu zrobić plan treningowy, żeby się wdrożył w ten układ nasz. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i jest oferta transferu za Pitarello z Bristol City dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. No, możemy negocjować, by to był chociaż ten milion. Zobaczmy, co angielski klub nam odpowie. Trochę poszli do góry, więc może ten milion naprawdę się uda zrobić. Milion osiemdziesiąt tysięcy i zobaczmy. No niestety brytyjski klub nie był w stanie opłacić naszych wymagań. To jest ciekawe, no ale zobaczcie, tutaj C E S K ma ofertę wypożyczenia. No i tutaj sześćdziesiąt na czterdzieści, proszę bardzo, jesteśmy dogadani. No i tutaj jest oferta wypożyczenia Bruno, tylko my nie będziemy chcieli go oddawać, bo on naprawdę dobrze się pokazał, więc bez opcji po raz kolejny wykupu.
No i sześćdziesiąt na czterdzieści na rok, e, wtedy to nam pasuje. No i teraz Burgos do nas przychodzi, dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy za Pitarello. Będziemy negocjować, żeby ten milion jednak, e, ugrać. Zobaczmy, no co prawda brytyjski klub nam nie chciał zapłacić, to zobaczymy, jak tym razem będzie. No więc na początku, tak samo jak poprzednio, półtora miliona, no i oni od razu mówią, że nie. No więc chyba będziemy musieli trochę obniżyć nasze oczekiwania, chyba że oni sprawdzają grunt, bo to jest początek sezonu, e, więc jeszcze dużo czasu. Rozumiem, rozumiem. No i mamy oferta transferu Nowaka, no i my ją akceptujemy, e, do Dundalk i będziemy mieli zrobioną, no i będziemy mieli zrobiony ten najwyższy cel finansowy. Jankowicz też może na-, od nas opuścić, czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy. No, możemy co prawda zlecić, żeby asystent poszedł tutaj, e, powalczyć o trochę więcej, pięćset dziewięćdziesiąt, nie mniej. No i tak, ten Kameruńczyk opuszcza nas na wypożyczenie, który klub wybrał, no tak, Cartagene, bo chyba tylko, e, do nich mógł iść. No i Nowak do Dundalk, sześćset osiemdziesiąt tysięcy. No to też są zawsze jakieś fajne pieniądze, ja nie powiem, że, y, nie. E, więc mamy już zrobiony cel najwyższy, Bruno został sprzedany, e, no i tutaj jest doskonały wynik szkółki juniorów. Nie wiem, no tutaj właśnie o finanse mi chodziło i jak widzicie, jest na sto procent zrobione. E, tutaj szkółkę juniorów też mieliśmy zrobioną, no i fajnie, zobaczcie, bo to jest najwyższy priorytet, no i spoko. No i mamy ofertę wypożyczenia Marino, on jest tutaj wystawiony na sprzedaż, jest, więc możemy tutaj, e, za-, zlecić naszemu asystentowi na wypożyczenie roczne bez opcji wykupu. No i zobaczcie, e, Carriero jest już w takim etapie, że żaden trening mu nie pomoże, więc faktycznie chyba będzie trzeba się go, e, pozbyć. Zróbmy tutaj Dynamo, żeby nie było. No, to jest sygnał, że musimy się go pozbyć. No i tutaj dogadane wypożyczenie, oferta transferu Pitarello. No my próbujemy dalej o ten milion powalczyć. Milion trzysta czterdzieści, zobaczmy, co oni odpowiedzą. No dziewięćset czterdzieści, jakby jest to naprawdę ciekawe, że tak wielu klubom zależy, y, na tym transferze, ale nie chcą dać, y, o tak niewiele więcej pieniędzy niż oni przychodzą do nas z ofertą początkową. dziewięćset osiemdziesiąt, no to jest już blisko miliona, więc próbujemy teraz tak, milion, y, równy, więc chyba nie powinni się obrazić. No i okej, mamy ten milion, tak jak chciałem. E, mogliśmy już to zrobić o wiele wcześniej, ale no, kto by na to zwracał uwagę. No i więc, e, do Hiszpanii raczej Pitarello się wybierze, chyba że będzie chciał u nas zostać. No bo to też jest jednak mimo wszystko zawodnik, któremu kończy się kontrakt i oni to wiedzą, my to wiemy. Więc tak, mieliśmy raport od skauta. Na pewno ten Ibrahim Sulmana wygląda interesująco. I pod względem tygodniówki jeszcze można byłoby to przeżyć, ale pięć milionów za siedemdziesiąt dwa overall, okej, on wykazuje wielki potencjał i dobrze wygląda, I tutaj też prawy obrońca za trzy miliony też jest to naprawdę ciekawe. My możemy spróbować, co prawda, yy, o niego powalczyć. Wypożyczenie raczej no nie wchodzi w grę. Zobaczmy, zleć yy, negocjacje wypożyczenia. No nie są oni zainteresowani. Yy, może właśnie ten Carriero będzie kartą przetargową. Carriero milion trzysta jest warty, więc tutaj musimy zaoferować tak, żeby nie przebijać naszego rekordu transferowego, bo ja nie chcę, żeby przyszedł nowy trener i od razu dla niego są przebijane rekordy transferowe. Musimy zapracować na to. Mimo wszystko, że ostatni sezon był dobry, no więc może, dobra, dajmy o te dwieście tysięcy więcej, ale to nie zmienia faktu, że raczej to się załamie. trzy miliony osiemset to jest dosyć ciekawe. No a my za bardzo nie mamy innych piłkarzy, żeby im zaproponować, więc mówię, no to jest za drogie, bo my mamy pieniądze, co prawda, no ale jednak jakieś te zasady trzeba zachować, że powyżej miliona, tak bezpośrednio, no to bym nie chciał dawać. No i tutaj jeszcze mamy sześć raportów od Valerio Giordana. Tutaj od tego Nicolasa nie był nikt wartościowy. No i zobaczcie na tego Cristiano Pizziniego. On wygląda naprawdę interesująco. Bez klubu, sześćdziesiąt dziewięć overalla, no taki Lorenzo De Silvestri siedemdziesiąt, ale to jest prawy obrońca, my tam już mamy tego Finlandczyka. No może się pośpieszyłem, bo można byłoby się zastanowić, ale trzydzieści sześć lat to naprawdę ostatni chyba sezon przed nim. Na tej prawej obronie trzeba też być wybiegana, ma pięćdziesiąt osiem tempa średnio. No tutaj środkowy obrońca, sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. No myślę, że po niego się zgłosimy, fizyczny w miarę siedemdziesiąt dwa. No idziemy po niego. Równe dwa tysiące tutaj oraz bonus za podpis sto tysięcy. Zobaczmy, jak oni na to zareagują. Aha. Nie no, to, to jest już ponad nasze możliwości i nawet nie ma pola manewru, nie ma pola negocjacji, no bo za dużo on żąda. Kończymy te negocjacje, to było, to było no nietrafione z waszej strony. Może jeszcze się po was zgłosimy. No i tak, mamy zaproszenie na turniej przedsezonowy, zobaczmy, kto nas zaprasza. Tutaj ciężko to stwierdzić, ponieważ dwa angielskie kluby, dwa włoskie, nie, trzy włoskie, więc chyba wybierzemy się do tego włoskiego, chociaż tutaj też są trzy włoskie kluby, więc ciężko stwierdzić, kto jest organizatorem. Tutaj można zarobić więcej, tutaj w ogóle milion, no ale wybierzemy chyba tarczę Starego Kontynentu. No. No i tak, Jankowicz odchodzi za sześćset tysięcy, no więc okej, zobaczmy tylko na ocenę zarządu, tutaj będzie na A, no to jest e, dobra oferta i jeszcze Pittarello do Realu Zaragosy za milion, więc my te pieniądze teraz mamy i za chwilę je wydamy, tylko właśnie, czy będziemy dalej przestrzegać tych sześciuset tysięcy?
No nie wiem, muszę to naprawdę przemyśleć. Co prawda tygodniowa pensja może być problemem, no i chyba raczej będzie problemem, ale pójdziemy po niego w rozliczeniu dając Carriero. Zaproponujemy kupno. No i tak, Carriero milion trzysta kosztuje, składamy ofertę, zobaczmy, jaka jest tutaj kontroferta. Oni nie chcą Carriero. To jestem trochę zdziwiony, że nie chcą. No to my nikogo innego nie mamy, więc się wycofujemy po prostu. Proszę na nas nie krzyczeć, że zajmujemy panu czas, no to już drugiemu, <laughs> drugi raz, nie? <laughs> No i tak patrzę na tych naszych zawodników, których mamy na liście transferowej. No i Frank Tsajut może do nas dołączyć, ponieważ no co prawda jest drogi, ale znowu zaproponujemy Carriero e, Cremonese. On po prostu nie jest na sprzedaż, więc nie możemy tego zrobić. No tak, teraz szukamy napastników. Takiemu kończy się za jedenaście miesięcy kontrakt. No właśnie, jeśli chodzi o Włochów, szukamy napastników. No więc to jest taki odcinek bardziej, bym powiedział właśnie przygotowujący na sezon kolejny. Za dużo się tutaj nie wydarzy pod względem meczu. No ale właśnie, no też musimy transfery po prostu porobić sensowne. No i tak, czekam na informację na temat Mattia Caldary, więc i za chwilkę powinniśmy mieć informację i do niego się odezwiemy. A, no ja się chyba nie doczekam, bo my go w ogóle nie obserwujemy. No dobra, no to spróbujemy tak w ciemno pójść, ponieważ zobaczmy na jego przekrój statystyk. No wygląda to w miarę ok. Zobaczymy, ile pieniędzy oni by y, chcieli. Spróbujemy. No więc tak, tutaj to będzie wyznacznik, jeśli on chce być kluczowy, czyli jest w miarę ok, tylko właśnie finanse. Finanse są najważniejsze w tym całym młynie transferowym. E, tutaj możemy zaakceptować, że bez klauzuli, e, to nam różnicy nie robi. No i tak, proponujemy, no właśnie ile mamy zaproponować? dwa tysiące, więcej nie możemy, no i tutaj sto tysięcy, więc tak, składamy ofertę, oni chcą takie warunki. No ja powiem, że to jest dosyć dużo, e, a oni powiedzą, że mało. No i kto ma rację? No nie wiem. Więc tak, możemy dać dwa tysiące trzysta, bonus za podpis dwieście tysięcy. Mamy te pieniądze. No i premię też możemy zwiększyć do prawie trzystu tysięcy. Zobaczmy, czy to im pasuje. Aha, nagle im nie pasuje premia. No to jest naprawdę dziwne. Jeszcze będziemy walczyć o tego zawodnika na okolicy dwa tysiące pięćset. No i tutaj bonus za podpis. No możemy dać te trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Zobaczmy, czy to im teraz będzie pasowało. Nie, oni, oni są dziwni i te negocjacje są dziwne, więc nie możemy po niego pójść, ale mamy jeszcze jednego w zanadrzu. No i to jest ten zawodnik. Jeśli chodzi o wynagrodzenie w granicach dwa tysiące czterysta do trzy tysiące osiemset, no możemy mu zaproponować podpisanie sześćdziesiąt dziewięć overalla, już o nim wiemy, czyli też jest to zawodnik wartościowy, nie powiem, że nie, możemy spróbować.
No i tutaj teraz najważniejsze, dwa tysiące trzysta oraz, oraz dwieście tysięcy za podpis. Zobaczmy, czy się zgodzą. Nie, oni nie chcą teraz pieniędzy, oni chcą to na tygodniówkę rozbić. Rozumiem, aczkolwiek dalej powalczymy. dwa tysiące pięćset. Dobra, to jest nasza ostateczna oferta. Yy, zobaczmy. Tygodniówka jest najważniejsza. dwa tysiące trzysta. No i teraz te warunki nam w ogóle nie odpowiadają, no musimy się pożegnać. Dobra, przed nami mecz z Augsburgiem, no i zobaczmy w ogóle w najlepszej wersji, jak ten skład ma wyglądać. No i na razie wyjdziemy takim ustawieniem, że Kastrati w bramce oczywiście, no chociaż dobra, wiadomo, Kastrati w bramce jest mistrzem, ale damy Morettiemu szansę się pokazania. No i Quagliata na prawej obronie, Angeli, Sottini, Falasco. Ten środek pola jest taki średni, no bo sześćdziesiąt sześć overalla u dwóch zawodników. No nie wiem, ale właśnie siła ofensywna wzmocniona, jeszcze tylko napastnik jakiś na poziomie siedemdziesięciu overalla, no i wtedy to wygląda w ogóle bosko. Vita jako ten prawy ofensywny pomocnik, Vasquez w tej centralnej części, Pafundi tutaj. Tylko czemu nie mają skupienia na dwadzieścia cztery? Ej, ja to przecież ustawiałem, no widocznie coś musiało mi się pomylić, no i nie ustawiłem tak, jak to miało być. Oni mają, aha, faktycznie, może tego nie ustawiłem, więc zrobimy teraz tak, ale dobra, niech zagrają, niech się pokażą z dobrej strony. Mhm. Raport przedmeczowy, oni grają skrzydłami, to może być y, ciężki mecz z Augsburgiem mimo wszystko, no ale tak, szybka symulacja, no i wynik dwa do trzech, więc y, bramkarz chyba się nie popisał za bardzo, na cztery okazje wpuścił trzy bramki, no a właśnie, cztery osiem ocena, Quagliata też nie za bardzo, chociaż Falasco y, o te dwie setne mm, lepiej, no ale dobra, o dwie dziesiąte lepiej w sumie. Mm, Vita sześć zero, no i Vasquez strzelił, no spoko. Tylko szkoda, że jedna, jedna tylko zmiana, to Carriero wszedł. No dobra. No i tutaj mamy raporty od scoutów, więc na zakończenie przejrzyjmy je. No i zobaczcie, jak to się różni między poziomami naszej ligi a Serie A. Genoa, Mattia Bani, środkowy obrońca, trzydziestoletni, siedemdziesiąt jeden overalla, e, kosztuje dosyć dużo. Znaczy, okej, wartość jest niska, ale zobaczcie na jego płacę, czternaście tysięcy. Za to ten zawodnik dwa tysiące sześćset, więc my się do niego odezwiemy teraz. E, Cremonese. Zaproponujemy wypożyczenie, nie wchodzi w grę. Kupno, wymiana z Carriero jeden do jednego, bo ja w nim nie widzę potencjału, żeby został u nas na dłużej. Być może tym transferem zakończymy ten odcinek. No więc zobaczmy. Carriero o te dwieście tysięcy mniej warty, ale dodamy procent od sprzedaży dwadzieścia pięć. No i tak, składamy ofertę. Zobaczmy, co oni na to. Oni by chcieli Witę, naprawdę by chcieli Witę zamiast Carriero, więc to dużo mówi o tym, ale co to jest za oferta w ogóle, no bez przesady. Dobra, możemy dać osiemset tysięcy za tego ziomeczka oraz dwadzieścia pięć procent od sprzedaży, tak jak to było pierwotnie ustalane. Zobaczmy, czy oni się obrażą, bo coś mi pod... Je... Jezu, to było osiem milionów, dobra. Nie, my, my, my musimy tutaj zakończyć te negocjacje jak najszybciej. Tak, kończymy negocjacje tutaj, my nie chcemy tego kontynuować i jeszcze się po was odezwiemy, ale na pewno nie za osiem <laughs> milionów. To było, to był misklik, no dużo mi tych misklików się przydarza ostatnim czasem. Dobra. <laughs> Za dużo my tutaj nie zrobiliśmy, głównie wyprzedaż naszego klubu się odbyła w tym odcinku, no ale właśnie, w kolejnym odcinku zagramy ze Sampdorią między innymi, już z przedstawicielem Serie A. Dobra, na razie to byłoby wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!